Kiedy Polska w 2013 roku przeszła ponownie pod kuratelę amerykańską, no to dopóki była pod kuratelą strategicznych partnerów, to liderem na scenie była Platforma Oatelska. No bo to ja uważam, że jest to ekspozytura stronnictwa pruskiego. No to było normalne. Ale jak Polska przeszła pod kuratelę amerykańską, no to ekspozytura Stronnictwa Pruskiego na pozycji lidera Amerykanom była potrzebna jak psu piąta noga. W związku z tym, co się stało wtedy? Trzech kelnerów zawiązało straszliwy spisek przeciwko rządowi i zaczęło podsłuchiwać tam w knajpie pod Pruskwami w innych no, dygnitarzy Platformy Obywatelskiej, innych nie. No, i pan Falenta tam miał być głównym szatanem tego całego spisku. On teraz już został ostrzeżony, bo już na obserwację psychiatryczną go tam skierowali, więc to pewnie zdiagnozują u niego schizofrenię bezobjawową. W każdym razie jest duża szansa. I te rewelacje, które tam podsłuchali, zaczęły przenikać do mediów. i Obniżać notowania platformy w rezultacie w roku 2015, jeszcze pół roku wcześniej, przed wyborami prezydenckimi w roku 2015, prezydent Komorowski był naprawdę autentycznie szczerze przekonany, że nie ma z kim tych wyborów przegrać, a pół roku później przegrał jej to z kim? Z panem Andrzejem Dudą, o którym rok wcześniej nikt w Polsce nie słyszał jako o polityku samodzielnym. Byliśmy świadkami cudów, że, wobec których cud w Kanie Galilejskiej to w ogóle drobiazg. Proszę Państwa, no i PiS wygrał wybory i tego. O, w ten sposób się robi podmiankę. Kiedyś rozmawiałem w Ameryce, będąc w Denver, w Colorado, z takim starszym panem, inżynierem, górnikiem, Polakiem który mi opowiadał, jak funkcjonuje ta branża w Stanach Zjednoczonych. No to oni tam prowadzą interesy na całym świecie. On akurat był specjalistą od odwadniania kopalni i pracował w branży złota, wydobycia złota. No i tam mi opowiada, jak, ten, jak ta dziedzina gospodarki funkcjonuje. I w pewnym momencie mówi mi tak, ale nie to, żeby mnie tam epatować. Nie, mówi, wie pan, czasami to tam niektóre rządy to nam podskakują jak nam za bardzo podskakują, to my je zmieniamy, to my je zmieniamy. Znaczy nie on oczywiście, ale to są pierwszorzędni fachowcy, którzy takie rzeczy umieją robić i nawet nie, robią to tak sprawnie, że nawet się zainteresowani w ostatniej chwili dopiero kapną, że coś tam, ktoś im zrobił eksperyment. Więc bardzo dużo ma takich, przede wszystkim ekonomiczne środki nacisku. Ale i polityczna. Mówię, tym bardziej, że państwo zostało bardzo uwrażliwione na presję ze strony Stanów Zjednoczonych, bo oni są naszym najważniejszym i bodajże jedynym sojusznikiem. No to jak? A teraz właśnie jest sytuacja trudna, bo przedwczoraj, przedwczoraj pojawiła się wiadomość, że Pentagon obcina inwestycje wojskowe w środkowej Europie. Między innymi u nas, czy przede wszystkim u nas. No to, jeśli tak, to bardzo możliwe, że to jest zapowiedź kolejnego resetu w stosunkach amerykańsko-rosyjskich. Dlaczego? Proszę Państwa, problemem dla Stanów Zjednoczonych coraz częściej to nawet prezydent Trump to nie ukrywa tego, to są Chiny. To nie nawet nie Rosja, tylko Chiny. I, w roku 2008 Stany Zjednoczone miały budżet wojskowy ponad 620 miliardów dolarów rocznie. To było tyle, ile suma budżetów wojskowych następnych 17 państw świata następnych 17 państw świata, więc taka była w 2008 roku przewaga Stanów Zjednoczonych. 10 lat później Stany Zjednoczone miały budżet wojskowy trochę większy, około 700 miliardów dolarów, ale to była równowartość już tylko 8 budżetów wojskowych następnych państw świata, czyli widzimy, że ta przewaga topnieje, w ciągu 10 lat stopniała o połowę. No i ten proces postępuje i to nie y, na rzecz Rosji, tylko na rzecz Chin, bo Rosja ma około 70 miliardów dolarów budżetu wojskowego, a Chiny 250 miliardów. I ponieważ w Chinach są inne ceny, to można to te 250 miliardów pomnożyć przez półtora, być może nawet przez 1,8. Więc Stany Zjednoczone muszą zrobić jak chcą coś zrobić z Chinami, to muszą teraz, bo potem będzie coraz trudniej. Być może będzie to niemożliwe, ale jeśli chcą coś zrobić z Chinami, to powinny zapewnić sobie przynajmniej neutralność Rosji. Bo to wojna na tyle frontów to jest groźna nawet dla nich. No i pytanie, co Rosja za to będzie chciała, bo to Państwo wiecie, w polityce trzeba mieć z góry przygotowane odpowiedzi. Przynajmniej na dwa pytania, bo no, na znacznie więcej, ale na te dwa to koniecznie, z góry przygotowane, pierwsze pytanie, co mi dasz, jak ci to zrobię? A drugie pytanie, co mi zrobisz, jak ci tego nie dam? No i to między tym jest cała polityka, między tymi dwoma odpowiedziami. Więc jeżeli, co, czego może Rosja chcieć? Ano, przypuszczam, że może chcieć uznania rozbioru Ukrainy. Uznania, no, de facto się dokonał jeszcze, tylko uznać międzynarodowe uznanie, no i cofnięcie wszystkich sankcji, bo wtedy już odpadnie powód do sankcji. Być może jeszcze czegoś będzie chciała. No nie wiemy. A Stany Zjednoczone, jeśli będą zainteresowane w neutralności Rosji, to mogą jej to obiecać. I to naszym kosztem mogą jej to obiecać. I dla nas to. to tak jak w tej bajce Krasiskiego. Chłopcy, przestańcie, bo się źle bawicie. Dla was to jest igraszką. Nam idzie o życie. <laughs> Może być tak. Więc Stany Zjednoczone są państwem bardzo wpływowym. I mają bardzo dużo możliwości z dyscy O, bardzo dobrym przykład współczesny. Francja. Prezydent Macron w rozmowie z prezydentem Trumpem Bezpośrednio. Z mojej, powiedział, że trzeba utworzyć europejskie siły zbrojne, niezależne od NATO. Między innymi, i tu już powiedział tak ekspresywnie, między innymi, żeby bronić Europy przed Stanami Zjednoczonymi. Trump się nie posiadał ze zdumienia, jak to usłyszał. No i nawet napisał tam na Twitterze, że to. I gdyby nie Stany Zjednoczone, to byście uczyli się języka niemieckiego. Przecież to Stany Zjednoczone dwa razy was ratowały tutaj. No to wtedy premier francuski mu odpowiedział, żeby się nie wtrącał w nie swoje sprawy. O, tak. No i natychmiast się we Francji nic tego, nizowego ruch żółtych kamizelek, który wstrząsnął podstawami całego państwa. No może był spontaniczny, ale może nie był. Ale może nie był, bo właśnie CIA po to jest. Po to jest. Tak, wy chcecie bronić Europy przez Stanami Zjednoczonymi, no to zobaczymy, jak to wam wyjdzie, prawda? No tak to jest. I Polska to, Francja ma broń jądrową i tak dalej, a Polska no, jest o wiele bardziej podatna na takie naciski. O wiele bardziej. Co to dla sprawnego wywiadu zagranicznego zrobić w Polsce przewrót polityczny? Przecież, oh, bardzo. Jest w Polsce prawie 3 miliony Ukraińców. Większość z nich nie ma wobec Polski żadnych złych zamiarów. Po prostu chcą tu tam zarobić, osiedlić się, przenieść w ogóle, bo tam już jest rzeczywiście niedobrze na tej Ukrainie. Ale w takiej masie, to trzeba z góry zakładać, że pół procenta, może nawet jeden, może być zadaniowany wywiadowczo albo dywersyjnie albo i tak i tak i to niekoniecznie przez służbę bezpieczeństwa Ukrainy tylko na przykład przez niemiecką będę i gdyby ktoś chciał nam zrobić kuku, no to wystarczy, żeby poderwał tych ukraińców do wołynki, zaczęłyby się mordowanie, palenie, no chaos taki. No, i wtedy by zaistniały warunki do wprowadzenia w życie ustawy 1066, którą prezydent Komorowski podpisał 24 stycznia 2014 roku, która przewiduje udział formacji zbrojnych obcych państw w tłumieniu rozruchów na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. No to rozruchy by zostały stłumione, a być może i rząd zmieniony. Co to dla sprawnego wywiadu, to, to nie jest żadna sztuka. No to ten górnik nawet to wiedział, ten inżynier górnik mówi, jak rząd nam podskakuje, to my go zmieniamy, więc jeszcze i tak może być. Nie tylko tam jakieś sankcje długotrwałe, tylko nie chcecie płacić, no to do widzenia. Proszę bardzo. Wracając do pana wypowiedzi na temat Żydów. Dlaczego Żydzi nie chcieli majątku odzyskać, jak był gruz? Tylko teraz, jak jest wszystko odbudowane, wszystko jest... Się... Właśnie no właśnie dlaczego? No i dlaczego my się mamy pod porządkiem? Proszę pana, to jest tak samo, jak w takiej bajce Krasickiego, pozbawionego złudzeń księdza biskupa Krasickiego, o jagnięciu i wilkach jak to wilcy w lesie przydybali jagnię, pisze ksiądz biskup, no i postanowiły je rozszarpać i zjeść. Ale jagnię nagle postawiło sprawę na nieubłaganym gruncie praworządności. Mówi, no zaraz, z jakiej racji? No i wilki się zreflektowały, rzeczywiście tak nie można, trzeba mu te racje przedstawić, Po trzy powody mu podały. smaczność, słaby i w lesie. Zjedli niezabawem, jak pisze Książę Bieską. To taki jest powód: smaczny i słaby, i w lesie. No. Proszę pana, bośmy się pozwolili zjeść, bo można było. Nie, nie, nie. Bo ta, ta sytuacja, w której Polska się obecnie znajduje, to jest konsekwencja wieloletnich zaniedbań poprzednich również rządów i poprzednich prezydentów. A największym tu winowajcą jest Aleksander Kwaśniewski. Największym winowajcą. Bo było bardzo, znaczy bardzo dużo to nie, ale przynajmniej trzy okazje, żeby temu zapobiec, a w każdym razie starać się zapobiec. Pierwsza taka okazja to była w 1999 roku, kiedy Polska została przyjęta do NATO. Co to znaczy, że Polska? została przyjęta do NATO. To znaczy, że Polska jako członek NATO udostępnia Stanom Zjednoczonym swoje terytorium państwowe dla potrzeb rozgrywki na przykład z Sowietami, z Moskalikami czy tam z Kim, z Chińczykami, tak. I to nie my będziemy decydowali o tym, kiedy ta rozgrywka się rozpocznie, jaki roz, jaki, jaką postać przybierze, jakimi skutkami się zakończy. Te skutki to odczujemy na własnej skórze, o ile przeżyjemy ten eksperyment, prawda? Więc my udostępniamy Stanom Zjednoczonym swoje terytorium dla potrzeb tej rozgrywki. W związku z tym Polska powinna uzyskiwać z tego tytułu wynagrodzenie, a przynajmniej obietnicę, że Stany Zjednoczone nie będą na nas naciskały w sprawie żydowskich roszczeń. No ale nikt o to nie poprosił wtedy. Nikt w ogóle. O no, trudno, odprosiła gremka wymagać, żeby on tu się o to troszczył, ale bo to on negocjował. Te, więc, no ale to trudno. No, następna taka okazja się pojawiła, kiedy Polska wprowadziła kontyngent wojskowy do Iraku. Na prośbę prezydenta Busha młodego. Wtedy też można było dobrze, panie prezydencie, tu, w, Pan nas poprosił, to my oczywiście jasne, ale tu my do pana też mamy prośbę. I jedna taka, właśnie, żeby nam obiecał, że w sprawie żydowskich roślin Stany Zjednoczone się zachowają neutralnie. A przy okazji, żeby jeszcze zgodził się na żeby się Stany Zjednoczone zgodziły na militarną konwersję polskiego długu zagranicznego. Już no, bo ani prezydent Kasiński, ani premier Miller, w ogóle ani przez głowę im nie przeszło, żeby o to podkosić. No, a to rabuż nie ma obowiązku się troszczyć o polskie sprawy. Trzecia taka okazja była w 2014 roku, w czerwcu, jak prezydent Umana przyjechał do Polski, żeby nam powiększować, żeśmy się znowu podjęli w misji Amery być amerykańskim, dywersantem na wschodzie Europy. No podjęliśmy się dobrze to, ale trzeba było poprosić ekscelencję, to właśnie tutaj mamy taki problem z tymi roszczeniami z to prosimy o obietnicę ze Stanów Zjednoczonych nas. I znowu nikt to nie poprosił o to, tylko pan ten minister Sikorski. Potem w podsłuchanej rozmowie powiedziałem, że zrobiliśmy obamię laskę na darmo. No, On zrobił i to widać w <tut> tej podsłuchanej rozmowie, ale no, mam przyjemności z tego nie ma. To jest całkiem źle, tak, prawda? Tak, tak, całkiem źle. No i wreszcie ostatnia taka okazja, to już desperu... Już już. Ostatnia taka okazja, to już desperacka, to y, była... W pod koniec roku 2017, kiedy już rozpoczęły się prace nad tą ustawą 447. To już była desperacka i bardzo niebezpieczna, bardzo ryzykowna rzecz, bo kiedyśmy się dowiedzieli, że takie prace się rozpoczynają, czy mają się rozpocząć, mam nadzieję, że wywiad polski jest coś warty i tam takie rzeczy to sygnalizuje, to powinien pojechać do Waszyngtonu, do Departamentu Stanu, jakiś tam od nas człowiek i powiedzieć: Słuchajcie, mam, bardzo Was prosimy, wstrzymajcie pracę nad tą ustawą, bo jak nie, to Polska rozważy wystąpienie z NATO. Ryzyko je było wiel byłoby wielkie, bo moglibyśmy usłyszeć: No to występujcie. Ale może byśmy tego nie usłyszeli, bo zakładam, że dla amerykańskich wojskowych nie jest wszystko jedno, czy rosyjska broń jest tysiąc kilometrów dalej na zachód, czy nie. A tak by było, jakbyśmy wystąpili z NATO, to by tak było. To już mówię, odruch desperacki, ale no jak już alternatywą ma być okupacja kraju, to, to, to już trudno trzeba iść na takie ryzyko.